Dzień dobry. Na razie nie wiemy, co, co ten zespół gra, w jaki sposób gra. Na pewno pojedziemy na obserwację, będziemy wiedzieli troszkę więcej. Można powiedzieć, że mamy rewanż, nie taki bezpośredni, ale, ale pośredni z drużyną norweską.
Maciej Białoszewski, Polsat Wydarzenia. Panie trenerze, chciałbym się zapytać, jak pan się zapatruje na to, że ten sezon będzie generalnie troszeczkę wydłużony, więcej kolejek i jak przygotowanie do tego sezonu?
Nie no, o przygotowaniach już mówiłem wielokrotnie, że były one troszkę zwariowane, ale nie z naszych powodów, bo w różnym terminie zawodnicy dochodzili do drużyny i, i to na pewno nie sprzyja przygotowaniom, bo, bo każdy z nich jest i nawet do dnia dzisiejszego jest w inny, na innym etapie przygotowań. Mam tu na myśli przede wszystkim tych zawodników, którzy do nas dołączyli już na zgrupowaniu w Austrii, czy, czy ci, którzy mieli o wiele dłuższą przerwę. Wydłużony sezon. No zobaczymy, do kiedy dogramy, bo w grudniu różnie przecież może być. A priori wiemy, że tych kolejek będzie więcej, ale w tym pierwszym etapie sezonu koncentrujemy się przede wszystkim na europejskich pucharach, bo, bo tam mamy cel do osiągnięcia i ku niego dążymy.
Właśnie jakie cele jeszcze sobie stawiacie ogólnie najważniejsze?
Powiedziałem.
Emil Kamiński, Legia kropka com. Trenerze, wspomniał trener o tym, że w tej chwili waszym priorytetem są rozgrywki europejskie, puchary. Czy w takim razie jutro w meczu z Widzewem trener zamierza jakoś mocno przemeblować skład, biorąc pod uwagę, no, że tam możliwość ruchów kadrowych jest całkiem spora?
No nie będę się rozwijał na ten temat, ale zmiany będą, tak powiem. Jest szeroka kadra i jest to początek sezonu. Wydaje mi się, że jest to dobry moment na to, żeby kolejni zawodnicy do, dostali swoją szansę gry, bo, bo ja też chcę mieć przegląd mojej kadry, na kogo może, mogę liczyć bardziej czy mniej, w tym momencie przynajmniej, bo wiem, że e, dzisiaj ktoś może być w słabszej formie, a za miesiąc to się może zmienić.
Wojciech Rogadzień, Polska The Times. Panie trenerze, jeszcze wrócę do tego Molde. Yy, oglądał pan losowanie, czy yy, myślał pan, jaki zespół chciałby pan wylosować, czy, czy, czy Molde to jest trudny przeciwnik pana zdaniem, czy łatwy?
Tak jak powiedziałem, no konkretnie nie znamy. Wydaje mi się, że to jest podobny poziom Rosenborga. Oni zawsze są w czołówce i, I wiem, że mieli zły początek rozgrywek, to ostatnio grają dużo, dużo lepiej, wygra-, wygrali swój, bo wszyscy mówimy o Molde, Molde wygrało jeden zero. Nie wiadomo, jak ta eliminatoria się skończy. Także poczekajmy jeszcze do, do rozegrania tych meczów rewanżowych.
Jeśli chodzi teraz o mecz z Widzewem, wydawało się, że to będzie takie łatwe, lekkie i przyjemne spotkanie, bo Widzew to zdaje się jedna z najbardziej osłabionych drużyn w tym sezonie. No ale po pierwszej połowie z New Saints to, to raczej jakieś obawy są, prawda? Czy jest pan pewny siły swojego zespołu, bo wszyscy, byli, wszyscy mówili, że to jest jakby główny faworyt, że, że jest Legia bardzo mocno się wzmocniła, natomiast ten mecz z New Saints pokazał, że, że chyba niekoniecznie.
No ten mecz z Walijczykami pokazał, że źle weszliśmy w spotkanie, że zawodnicy nie do końca byli przekonani, że y, mogą napotkać tak duży opór ze strony gospodarzy, chociaż uczulaliśmy ich na to. Y, sam fakt, że mogli oglądać mecz New Saints z Elfsborgiem z tamtego roku, to był dobry przykład, bo ta drużyna walijska praktycznie się nie zmieniła. Bodajże jednego zawodnika brakowało, stąd też trudno było się spodziewać, żeby, żebyśmy napotkali inny styl gry tego zespołu, ale, ale niektórzy zawodnicy no, źle weszli w to spotkanie. W drugiej połowie żeśmy to skorygowali i, i ja wiem, że można mówić o słabej czy bardzo słabej pierwszej połowie i, i dobrej, dobrej drugiej, drugiej połowie. Natomiast jest to początek sezonu i też to, co mówię o przygotowaniu fizycznym, to na przykład w przypadku Elio Pinto było to widać jak na, jak na dłoni. Poza tym, że jest to zawodnik no, techniczny, kreatywny, z reguły zawodnicy tego typu i do niego też można dołączyć Radowicza w takiej grze kontaktowej, twardej, no nie czują się najlepiej. Stąd też te zmiany w przerwie, w przerwie spotkania. Ale zupełnie inaczej żeśmy myśleli, mówili i oceniali Legię po Deyna Cup. Wydaje mi się, że obydwa spotkania stały na dobrym poziomie i nasza gra mogła się podobać. A początek sezonu ma to do siebie, że, że nie zawsze wygląda to tak, jakbyśmy chcieli, czy są też wahania formy, chociażby w jednym spotkaniu. Jutro mówi Pan o niewiadomej. Oczywiście, że nie wiadoma w sensie takim, jak ta drużyna się zaprezentuje, ale tak jak powiedziałem, przede wszystkim dlatego, że, że będzie dosyć dużo zmian.
Panie trenerze, chciałem zapytać o sytuację zdrowotną, co z Oyamą, co z Schullerem, czy, czy będą mogli być już brani pod uwagę przy tym meczu, co z Jodłowcem, który wraca, czy od razu do pierwszego składu, czy do, do kadry szerokiej na początek?
No Marko Schuller za niedługo powinien już zacząć treningi razem z drużyną. Heniek już zaczął trenować z, z nami. Oczywiście są to jego pierwsze treningi i, i musimy znowu troszeczkę poczekać, aż będzie lepiej wyglądał. No jest Daniel Łukasik, Efir i, i Iñaki Astiz poza tym. Jodłowiec tak, na pewno będzie w kadrze.
Dominik Wardzichowski, Telewizja Polska. Panie trenerze, ja mam takie pytanie jeszcze do tego potencjalnego meczu w następnej rundzie eliminacji Ligi Mistrzów, w którym najprawdopodobniej zmierzycie się z norweskim Molde. I to może być taki pojedynek dwóch trenerów, yy, którzy osiągnęli również sporo na, na piłkarskim boisku jako zawodnicy.
No mój kolega z ławki Solskjaer chyba troszkę więcej niż ja, ale no, miał, miał szczęście grać w dobrym, w dobrym klubie i dobrze to wykorzystał, <laughs> także yy, ale, ale nie, nie, to jest taki, to się często zdarza dzisiaj, że gdzieś tam zawodnicy, byli zawodnicy mniej więcej z tej samej epoki spotykają się na ławkach trenerskich i grają, grają przeciwko, przeciwko sobie.
Kuba Dubalski, Gazeta Wyborcza. Panie trenerze, start sezonu Ekstraklasy to zawsze było jakieś takie duże wydarzenie. Nie ma pan wrażenia, że, że w tym roku on gdzieś tak trochę zniknął? Raz, że wy już zaczęliście grę w Lidze Mistrzów. Dwa, ta reforma Ekstraklasy jednak sprawiła, że, że w przerwie sezonu podzieli się te punkty, więc te mecze jesienią nie są tak tyle warte, co te mecze wiosną i, i, i trochę to zaburzyło ten a, porządek.
Nie sądzę tak do końca. Dopiero, dopiero w przekroju całej tej pierwszej rundy zobaczymy, czy, czy to zainteresowanie kibiców będzie podobne niż wcześniej. Na pewno jakiś wpływ na to będzie miało to, że na koniec sezonu te punkty są, są dzielone, ale, ale w tej pierwszej fazie rozgrywek wydaje mi się, że jednak wszyscy jednak mimo wszystko, bo od mediów bardzo dużo zależy, o czym piszą, o czym mówią, a, a mówi się przede wszystkim o europejskich pucharach, stąd też ten początek ligi tak jakby spadł na drugi, drugi plan, bo, bo te mecze pucharowe odbywają się co tydzień, w międzyczasie losowanie. No jest o czym mówić, jest o, o czym pisać i, i być może dlatego troszeczkę mniej się mówi na temat pierwszej kolejki Ekstraklasy.
To jeszcze jedno pytanie o, o, o Widzew. Jak wyglądały wasze przygotowania do tego meczu? Bo właściwie wczoraj wróciliście z Walii, dzisiaj, dzisiaj jeden trening, czyli czasu niewiele.
No, nie, nie będą wyglądały za dobrze, ale, ale to będzie rzecz normalna, oby, oby tak było do, do końca sezonu. Będą to treningi często w grupach, tak jak to miało miejsce wczoraj. Ci, którzy grali trening regenerujący, ten czy regeneracyjny, ci, którzy nie grali trening uzupełniający i, i według tego, kto będzie grał, ile będzie grał, ten podział zawsze będzie miał miejsce. Natomiast no, trzeba zwrócić dużą uwa- uwagę na, na kontrolę obciążeń treningowych, ale to akurat nie jest żaden problem i pod tym względem będziemy dostosowywać intensywność treningów do, do danej grupy w danym dniu.
Dziękuję bardzo. Za chwilę druga część konferencji z kapitanem Ivicą Vrdoljakiem.
Dziękuję. Do widzenia.